Dzień dobry. Witajcie, kochani, w Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym poruszyć słowa, które też rozważałem wczoraj na kazaniu. Słowa, które zapisane są w pierwszym liście do Koryntian, w 16 rozdziale, 13-14 werset, które będą taką podstawą do naszych dalszych rozważań w ciągu najbliższych dni w Słowie na dobry dzień. Paweł napisał do kościoła w Koryncie tak. Czuwajcie, trwajcie w wierze, postępujcie mężnie, bądźcie mocni. Niech wszystko dzieje się u was w miłości. Zobaczcie, że Paweł pokazuje Koryntianom jedną ważną zasadę, że mają czuwać w miłości, że mają trwać w wierze w miłości, że mają postępować mężnie, mają być silni w miłości, mają być mocni w miłości do siebie nawzajem, której źródłem jest Bóg Ojciec. Bóg jest miłością i my z tej miłości mamy czerpać miłość do tego, żeby czuwać, żeby być mocnym, żeby trwać w wierze, żeby postępować mężnie. Wszystko, cokolwiek jako chrześcijanie robimy, musimy pamiętać o tym, żeby robić w miłości, której źródłem nie jest ten świat i to, jak ten świat widzi miłość i definiuje miłość, ale mamy definiować i robić to w miłości, której źródłem jest Jezus Chrystus, jest Bóg, jest nasz Pan i Zbawiciel. Dlatego też w Jezusie Chrystusie widzimy Bożą miłość, jaką okazał każdemu z nas, że z miłości do mnie, do Ciebie, Bóg posyła swojego Syna, aby On umarł na krzyżu za moje i za Twoje grzechy. To jest miłość, którą powinniśmy umieć definiować, to jest miłość, której powinniśmy się każdego dnia uczyć i to jest miłość, która powinna też być elementem naszego czuwania, naszego trwania w wierze, naszego postępowania takiego mężnego i bycia mocnym w naszej codzienności. Dlatego, kochani, przez najbliższe dni będziemy mówić o miłości, miłości, o której mówi Boże Słowo, miłości, którą jest Bóg. A dzisiaj, kochani, pamiętajmy, że cokolwiek, wszystko, co robimy, wszystko, co się dzieje wokół nas, niech to się dzieje w miłości, której źródłem jest Bóg Ojciec w Jezusie Chrystusie, naszym Panu i Zbawicielu. Radości w Panu, pozdrawiam. Do zobaczenia jutro.